Siema, witam w dzisiejszym odcinku, drugim odcinku z Fortnite'a, yy, gdzie jestem z Natanem. I to będzie yy, najgorsza broń challenge, czyli będziemy mogli korzystać tylko ze zwykłych pistoletów. Ani nie...
No nie, chyba maszynowych też?
Co?
Maszynowych też nie myślałam.
Nie, bez maszynowych. Zbyt dobre będzie. Już ma maszynowe to dobra broń. Chodź tutaj na kominy. Będzie mało ludzi, więc będziemy mogli znaleźć jakieś dobre pistolety. Pewnie i granaty i wszystko normalnie.
Znaczy, jak którzy mówią na karabin, na pistolet, wiesz?
No, kto na przykład? Mój na karabin pistolet.
Wiesz, dzieci jakby. Nie mówiłeś, jak byłeś mały, po prostu, że na każdą broń nie mówiłeś pistolety?
No nie wiem, nie pamiętam. Nawet bo nie rozmawiałem, jak byłem mały o pistoletach i o broni palnej.
Znaczy ogólnie jak ja byłem w przedszkolu, to robiliśmy klocki pistolety.
No.
Nawet ktoś zrobił takiego wielkiego karabinu.
Karabina.
Jestem w leśnym domku, to tak nie.
W jakim leśnym domku? Patrz co mam! Epicki, epicki karabin. To do poprzedniego challenge'u by pasowało. Który, do którego teraz macie link w karcie i możecie w ogóle zasubskrybować mnie i Natana i zostawić łapę w górę. Ile teraz jest tych plecaków odrzutowych? Kolejny. Trzy mecze z rzędu plecak odrzutowy. Przyleciałbyś? W sensie, gdzie ty jesteś?
Chwilę, a pistolet maszynowy z tłumikiem też jest dozwolony, czy nie?
Nie jest dozwolony, tylko sam pistolet albo rewolwer, bo rewolwer jest wyższą wersją pistoletu.
Zwykle pistolety to wszędzie się walą do jakichś ludzi, a to pistolet. No.
O kurde, mam gościa, który walczy ze mną pistoletem. On chyba też bierze udział w tym challenge'u. Dobra.
Znowu kolega. Nie?
No nie, raczej. Mo- możesz używać harpunów tylko do łowienia. Y, pokonałem gościa i mam y, niebieski pistolet już. A tam gdzieś jest gościu przeciwnik.
Gdzieś to jest w ogóle?
No tutaj.
Czy na mapie nie wiem. Tam gdzie jest takie czerwone coś?
Tam gdzie jest taka kropka. No, jestem koło też tego czerwonego. Już mam niebieski pistolet. Coraz lepszą broń mam.
A tam, dobra, widzę cię. Jadę do ciebie łodzią!
Dobra, fajnie. Już coraz mniej łodzi jest w Fortnite. Dobra.
Czemu ta łódź tak wolno jedzie po, po ziemi?
Łodzie nie służą do jeżdżenia po ziemi.
No co ty, mi jeździ.
Wiem, że jeździ, ale nie powinna. No dobra. Ja, ja, jak...
Ty, Szymon, patrz na krawędzie tutaj, zaraz.
No dobra, widzę. A masz jakiś pistolet już?
Ja mogę tu strzelać, ty?
Tak. Ale nie możesz. Akurat w tym meczu. Znaczy, masz jakiś pistolet? Masz jakiś pistolet?
W tej chwili nie.
To tu jest mój stary, e, zielony.
Stary normalnie pistolet.
Nie, no bo ja już mam ten, ja już mam niebieski. Ci mogę oddać ten. Yy, zielony. No i dobra.
Ej, ta bomba od tego się gdzieś tak dziwnie się zrobiła tutaj.
No dobra. Ja już mam maksymalny ten. <gasps> Wiesz co znalazłem? Najlepszy pi- legendarny pistolet. To się nazywa mieć farta.
Serio? Dobra. Nie.
No do komina takiego.
A tam mo- mogę pływać po tym? Mogę pływać po tej takiej dziwnej wodzie? To się nie zabije.
Wejdź tam, to zobaczysz.
Ja nie mogę tam wejść.
Jak to nie możesz? To cię wybija strasznie daleko i wysoko.
Właśnie o to chodzi, a ja chcę wejść do tej wody.
Nie, ale to poleć tak.
Tak daleko to nie, ale...
Weź poleć, bo ja tu już jestem.
Dolatuję.
Kurde, dlaczego tu, tu są jacyś ludzie, którzy się teamują?
Mówię właśnie.
No teamują się, kurde, powalili mnie.
Mam, mam, mam kartę do startu. Yy, zaprosimy, mam, kiedy mam ci zabrać tę kartę do startu?
No teraz.
I z nimi wal? I z nimi walczyć, czy po prostu pominąć grzecznie?
Nie, to chyba idź z nimi walczyć, nie? Nie.
Nie wiem, czy to jest naprawdę dobry pomysł.
No to najwyżej zagramy jeszcze jedną gierkę, idź z nimi walczyć. A i weź proszę mój pistolet.
Mhm.
Nie kradnij.
A są?
Normalnie wejdź, ten gościu ma mało życia i zabiłem mojego kumpla.
Coś jest w ogóle.
No, na, na górnym piętrze, na górnym piętrze.
Coś tam jest?
Tu jestem, no.
A, to jest jego ziomek! Tam był jego ziomek!
No ale powalony przecież. No dobra. Chodź ostatnią gierkę.
Ale te, te, nie rozumiesz, że oni się mogą leczyć.
Albo jeszcze dwie.
Nie rozumiesz, że oni się mogą leczyć.
Co? Co?
Nie rozumiesz, że oni się mogą leczyć?
No mogą, ale nie zdąży, ale nie zdążą. Teraz dopiero się zdążył wyleczyć.
Ale ten drugi koleś był już uleczony.
Nie był.
Tak? Był, jak ja przyszłam tam.
A jak ja byłam, to nie był. Weź tej gotowości.
Ty, tu mamy ten rewolwer złoty. To jakby nie zabrali.
No, nawet go nie podniesie.
To jest rewolwer czy pistolet?
No to na... No, rewolwer. Ja jeszcze tak nie w temacie zachęcam do zasubskrybowania kanału mojego i Natana, który będzie w opisie. Gdzie lecimy? O, chodź tu lecimy. Halo, jesteś tam, Natan?
Tak żyje.
Dobra, to chodź tu. Yy, bo my, jako ja, Natan, szkoła nasza, mamy z, na pół yy, zdalne, a nie no, pół takie wysyłane, o.
Zwykłe. O ma.
I ten, i za niedługo mamy następną lekcję, jeżeli to kogoś ciekawi, więc będę montować po lekcji.
No, niezwykłe.
A Natan, ty w jakim programie montujesz?
E, ja montuję taki, taki, ja ci później, zaraz ci powiem nazwę, dobra? To teraz jestem jakby w takiej chwili, że nie mogę.
Dobra. A nie, no spoko.
E, przyniosę samochód Starka jak coś.
A i jeżeli na przykład zrobimy taki challenge dla widzów, że jeżeli dobiją e, a sześć łap pod tym filmem pięć, e, to damy w opisie kanały, w których montujemy filmy. Programy. Li a!
Później ci powiem, że
Albo możemy teraz nawet powiedzieć. No.
e, później ci powiem taką rzecz, nie?
No.
E, że e, jakby, to znaczy, jakby ci to powiedzieć, Szymon.
No.
Wiesz, że jak chcesz, żeby ci jakby ludzie cię, jakby częściej oglądali twoje filmy, nie?
No, tylko nic, żeby musiał znowu cenzurować.
Co?
No nie mów nic takiego, żeby musiał znowu cenzurować. Nie kontynuuj.
Nie, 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 nie. E, nic takiego. E, tylko mi chodzi o to, że często podnosi oglądalność, jak e, jest coś, czego ludzi, wiesz, czego ludzie nie znają, nie?
No.
A Fortnite często, gra, często nagrywają, Minecraft też często nagrywają.
No.
Trzeba by było coś zrobić, czego ludzie nie, wiesz.
Ale z drugiej strony, Natan, to, to, co najwięcej ludzi nagrywa, to to ludzie najchętniej oglądają.
No ale powiem ci bardzo, też chętnie oglądają.
To jaką grę proponujesz?
Nie wiem.
Jezus, weź ścisz trochę to jeżdżenie autem, bo ja słyszę w swoich słuchawkach głośniej niż u ciebie. W sensie u ciebie słyszę głośniej.
Ale ja mam jasną słuchawkę.
To jest gościu się kampi na ciebie na dachu.
No właśnie tam, no ja właśnie go przyjeżdżałem.
A dobra. Już po gościu. O kurde, zapomniałem!
No chyba samochód mamy.
Jezus, tak miło się gadało, że zapomniałem, że to są pistolety challenge. I zabiłem gościa z normalnej broni.
O nie, oh no.
Kurde. Dobra, ale w sumie mogę, bo jeszcze nie znalazłem żadnego pistoletu.
Tak, tak działa? Był harpun? Nie ma harpunu!
Dobra, szukam jakichś pistoletów. O, jaki?
Zielony.
Ja też mam zielony.
Hmm.
Ja mam tu gościa za to. I to chętnie się wymienię za gościa. O, już nie ma gościa.
Skrzynka! Po co mi karabin?
Jezus! Y, chcesz sto amunicji do pistoletu? Bo ja mam dwanaście potek, dwieście pięćdziesiąt amunicji, pięć bandaży i fort kieszonkowy.
Ja mam sześćdziesiąt.
Nadal aktualna oferta, że za niebieski pistolet dam ci fort kieszonkowy.
Ale jak już ten dom przeszukiwałem. Już chyba wszystkich zabiliśmy.
A to jest skrzynka. Co?
Chyba wszystkich już zabiliśmy. O, mam aptekę.
Ile mam potek? Mam dwanaście małych i dwie duże.
A ja mam zero, bo teraz wypiłem jedną.
Dobra. Szukam, szukam, szukam. Czy myśmy już wszystko przeszukali?
A, nie wiem.
Dobra. Musimy coś jeszcze znaleźć.
Padłem do, padłem do jakiejś...
Dziury. Dobra. Więc kanał powraca. Jeszcze skończymy. Jeszcze tu od razu na odcinku zaoferuję y, Natanowi ofertę pewną. Y, czy chciałbyś wystąpić na live'ie, który będzie się odbywał, który się, który będzie się odbywał? Zrobimy sobie taki mini maraton live'ów po godzinę dziennie, yy, godzina dziennie live'ów, dwie godziny dziennie live'ów przez, uwaga, środę, czwartek i piątek. Yy, środę, czwartek i piątek i jeżeli będą fajne sumy łapek w górę, yy, to też będzie w sobotę.
Szymon, idzie burza. Szymon, bo idzie burza. Znaczy między nami, bo idzie burza.
Dobra. Yy, to Natan, chciałbyś wziąć udział i zrobić ze mną maraton live'ów?
Dobra. A dzisiaj też będzie?
Nie, nie, to od y, następnej środy. Do... Yy, do te, od, od, od następnej środy do soboty.
Dobra, nie opłaca się jechać łodzią, choć możesz strzelać, ale się nie opłaca.
Czy niedzielę. Yy, do następnej, do następnej tej, do...
Dobra, biorę samochód Starka, choć jest dosyć rozwalony. On się rozwalał tego?
We talk
O kurde. Terenówka. Przeżyjesz to?
Może?
Bo ja raczej nie mam zamiaru po tobie wracać, bo w burzę to ciężko. Ja już wyszedłem.
dwadzieścia trzy życia! Kurna, czemu, czemu pod drzewo się
Dobra, wyciągnę cię z tego, jak nie dasz rady. Dasz radę chyba.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, trzy życia, Szymon!
<laughs> Ale ty masz farta, trzy życia i wyszedłeś z tego.
Trzy!
Dobra, musimy znaleźć coś do leczenia.
trzy H P! trzy H P! trzy H P! Ja mam apteczkę.
Za to należy się dla ciebie nagroda.
Jaki port kieszonkowy?
No.
Nie!
Dobra.
Mam sto pięćdziesiąt życia w moim starku.
Masz pistolet. Chcesz... Ja znalazłem niebieski pistolet.
A teraz go wybuchnę.
Dobra, chodź. Chodź moją terenówką.
Musiałem go rozwalić, żeby nikt go nie zabrał. Już był tak rozwalony, że mi się musiał zmienić.
Lama, ale my mamy dzisiaj farta. Ja już moja dzisiaj chyba druga czy trzecia lama.
Lamo.
Ty strzelasz? Lamy? Lamo, poddaj się.
Umieraj!
Eee, średnio. Może bandażownicę sobie wezmę. Chcesz bandażownicę?
Ja nie, nie mam miejsca, mam apteczkę.
Ej, weź sobie sześć potek. Przydadzą ci się do leczenia.
Ja mam jedną aptekę, to będzie niepotrzebne.
To zamiast jednej apteczki sobie weź sześć potek, bo to jest dużo lepsze sześć potek niż jedna apteczka. Więc weź se.
Dobra, to nie wystarczy.
Dobra. Ja już odjeżdżam. Albo poczekam w sumie na ciebie. Dobra, chodź.
Już, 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 już.
A ile ma ten wóz paliwa? Nie, tam to nie ma blokady. Dobra, chodź, bo już się strefa robi. Nie, to tankuję, bo widzę, że mi się podnosi. Było prawie zero, jest już prawie sto. Dobra.
Koleś!
Ale pamiętaj, jaką, że możemy używać tylko pistoletu. Ale te pistolety są dobre. Moja nowa ulubiona broń.
To pistolet?
Gość... Tak! To miała być najgorsza broń, a idzie mi bardzo dobrze. Co tu jest nie tak? Że w, że w, naj, że w najgorsza broń challenge idzie nam bardzo dobrze. Patrz, patrz co to jest.
O kur! Bomba, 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 bomba.
Nie, bomba, bomba!
Patrz, jakie mam działko, Nathan. Chodź, idziemy pokonać tego stwora z pistoletów.
A czekaj, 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 ja mam, bo ja mam do leczenia. Ja mam te takie do rzucania do leczenia.
O kurde, kurde, kurde! Uciekaj, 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 uciekaj. Ja muszę się uleczyć, bo ja, bo ja nie mam pełnego, pełnej ochronki.
Ja nie.
Nie, mam dziewięćdziesiąt, dobra, to się nie leczę. I chodź na tego stwora.
Ja
Zobaczymy, czy go da, damy radę pokonać z pistoletu. Na tego stwora.
Ale mam dużo bomb.
O, to zbomb go. Zbombarduj go, kurde. Nie wiem, może to jednak nie jest najlepszy pomysł.
Bombę twoim zdaniem.
To nie jest najlepszy pomysł. Wiej, wsiadaj do auta. Ciekawe, czy można go potrącić. Czy to jest taka dziura? Co tu się dzieje?
Ja nie wiem, czemu tu taka dziura jest.
Kurde, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Nie wiem. Ja się nie pytaj, ja też nie wiem.
Dobra. Ja uciekam, ja uciekam stąd. Co on siedzi w jakiejś dziurze?
Nie, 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 czemu ja wpadłem do...
No i nie jesteś w piekielnej dziurze.
Aaaa! Dobra, dobra, ja, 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 to nie na moje mocno. Ja mam paliwo, to nie zostało.
A gdzie jest ten nasz, to nasze auto dobre?
Daj paliwo!
Dawaj, z tego go robimy.
Aaaa! Mam tylko pięć ochrony i sto życia, to bardzo słabo.
Chodź, my, my go pokonamy. Z, z, z tej broni y, y, dobrze on umiera. Uważaj, uważaj, uważaj! Kurde.
Ja nie dostałem.
Ja dostałem to dość dużo. Kurde, dlaczego on się na mnie skupia?
Skupił się na mnie.
To uciekaj lepiej.
Czemu tylko czasami to działa?
Ej, on schodzi, umiera, umiera, umiera. Błagam, legendarny pistolet, legendarny pistolet. Jezu, jakie to są dobre bronie. Czy jest jakiś pistolet? Bazuka!
Co? A bazuka jest dozwolona?
Nie.
To weź to jakoś zepsuć czy coś takiego. Trzeba zniszczyć. Albo wiesz, to zabra...
Zezwa- zezwalam, że możemy nosić bazukę w ekwipunku, ale jej nie używać.
Nie, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Nie, chwilę, ja mam dobry pomysł, ja mam...
Kurde, i tak musimy stąd wiać najpierw. Potem się zajmiemy bazuką.
Hmm?
Wystrzeliłem ostatnią amunicję. Dobra, teraz stąd musimy uciekać. Gdzie jest ten super wóz, który miał stówę paliwa?
Nie wiem, mam trzy apteczki, więc... Możliwe, że się...
No do, a ja bandażownicę, więc się bać nie musimy. Ale dobra, masz jakieś auto? Czy na pieszkę?
Dobra, ja zdycham.
Nie, nie, nie zdążę się wydać na
Kurde, ja już po ciebie średnio mam jak wrócić. Co robimy?
No, chyba musisz mnie zostawić.
Hmm. To jest głupio.
Czemu nie mogę jechać autem jako inwalida?
To już zbyt dużo bije. Gdyby to jeszcze biło po, po ten, po jeden, to bym jeszcze cię uratował. Ale... Sorry. Wygram to. Przynajmniej się postaram.
No, mam nadzieję.
A ja mamy teraz chwilę za to, by pogadać o maratonie live'ów.
No jak jak króla, to mi powiem.
Czyli będziesz chciał ze mną na maratonie live'ów być?
No to mogę. Ale to będę z Minecrafta czy z czego?
Yy, z Fortnite'a. Maraton live'ów. <gasps> Strzelają! Jezus, ile tu jest ludzi! Skąd tu się nagle dwadzieścia ludzi wzięło i z jakimiś pistoletami maszynowymi? Dobra. dwadzieścia ludzi z pistoletami maszynowymi. Kurde, ja teraz muszę uciec jakoś. Oni się czaili na to, na te rzeczy. Halo, jesteś tam?
Tak, żyję.
No, nie żyjesz.
No, wprawdzie nie żyję.
A no, y, po prostu w Fortnite nie żyjesz. Dobra, sześć ludzi. Skradam się do ludzi. Leży. I drugi leży. Mają mityczne itemy. Najlepsze itemy w grze i nie mogę ich podnieść. Halo, Nathan, weź coś mów.
No tak, jestem.
Oni mają wszystkie najlepsze itemy w grze, a ja nie mogę ich ruszyć. W sumie to mogę z nich korzystać, ale nie mogę z nich bić. Czyli mogę używać tego przyspieszenia do chodzenia. Z tyłu mnie gościu jakiś bierze. Bierze mnie z tyłu, kurde. Kurde, kurde. Nie chcę ginąć, nie chcę ginąć.
Spa- zastanawiam się nad dietą, która by jak najbardziej przyspieszyła gojenie się ran, wiesz?
Co by przyspieszało?
Zastanawiam się nad dietą, która jak najbardziej by, naj, która bardzo by przyspieszyła um, gojenie się ran. Ran. Mógłbym się nazywać dobrze.
Dobra. Fajnie, Nathan, ale może nie teraz. Dobra, trzecie miejsce. Nieźle jest. Robimy jeszcze jedną grę, czy tylko to? A, chyba tylko to. Nar- nara. Nara ludziska, kończymy odcinek. Zostawcie suba i łapę. Możecie wpaść do Natana. Jest w tym filmy y, o wieczorkiem. Pamiętajcie o maratonie live'ów. Pierwszy live w środę, jeszcze będą więcej informacji. Tym razem już kończymy, pa.